Po zeszłotygodniowej prezentacji Wiedźmina 4 na gali The Game Awards gracze masowo powrócili do Wiedźmina 3: Dziki Gon. Dane ze SteamDB pokazują, że liczba graczy w tej grze, która przed zapowiedzią oscylowała wokół 10 tysięcy, wzrosła czterokrotnie, przekraczając 40 tysięcy w minioną niedzielę, osiągając szczytowy poziom 44 179 graczy. To najwyższa liczba od czasu dużej aktualizacji w czerwcu 2024 roku. Chociaż te statystyki dotyczą tylko użytkowników Steam, przypuszcza się, że liczba graczy znacząco wzrosła również na platformach PlayStation, Xbox i Nintendo Switch, choć dokładne dane nie są dostępne. Odnowione zainteresowanie podkreśla ekscytację związaną z nadchodzącą kontynuacją. W powiązanych wiadomościach CD Projekt Red potwierdził, że Ciara Berkeley zastąpi Jo Wyatt w roli Ciri w Wiedźminie 4, zarówno pod względem głosu, jak i motion capture. Chociaż Wiedźmin 3 był postrzegany jako ostatnia główna przygoda Geralta z Rivii, jego aktor głosowy Doug Cockle ujawnił, że odegra on mniejszą rolę w kolejnej części, która skupi się na Ciri jako głównej bohaterce.